No dobra, to wracamy teraz do Uli autorki. <laughs> Uli autorki. Dyrektor wspomniał, że również specjalistki do spraw promocji w bibliotece. Mam przyjemność współpracować z Ulą od kilku lat. Ula zajmuje się też dostępnością w naszej bibliotece, jest koordynatorką do spraw dostępności. Wielozadaniowa kobieta, matka, żona, malarka. W wejściu przed salą widowiskową są piękne obrazy właśnie autorstwa Uli. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że Ula tak pięknie maluje. Ja podziwiam i mam nadzieję, że Państwo również będą mieli tam okazję zatrzymać się na chwilę przy tej malarskiej twórczości. No to tak bardzo krótko, bo mogłabym dużo mówić, <laughs> ale Ula powiedziała nie, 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 nie wszystko, nie, nie dziś. Więc może zaczniemy od tego, bo ja pamiętam, jak przyszłaś do mnie z tym pomysłem, z wypiekami na twarzy, że masz taki pomysł i chciałabyś, i masz już 3/4, <laughs> więc już był konkret. No to kiedy się pojawił ten pomysł? Jak wpadłaś na to, żeby napisać tę książkę? Bo to jest twoja druga książka. Pierwsza to może znana już Państwu Historia piaseczyńskich bibliotek, a teraz druga. I kiedy ten pomysł? Coś się zadziało.
Historia piaseczyńskich bibliotek powstawała prawie 2 lata. Głównie dlatego, że bardzo dużo się wtedy działo też i ciężko mi było szybciej to skończyć. Ale gdy skończyłam tę książkę i ona już trafiła i zaczęła żyć własnym życiem do państwa, to miałam takie poczucie, że czegoś mi brakuje. Tego procesu mi tak naprawdę brakowało, tego aktu tworzenia, że tak powiem. I długo się zastanawiałam, o czym mogłabym napisać i co tak naprawdę mnie interesuje w Piasecznie, bo chciałam napisać coś o Piasecznie. I pomyślałam sobie, że chyba nie napiszę książki o historii, bo mamy dużo historyków i oni lepiej to zrobią. Ja jestem socjolożką i interesuje mnie bardzo dużo rzeczy właśnie. To chyba też jest problem, że moje zainteresowania są bardzo szerokie. I tak właśnie przyszedł do mnie pewnej nocy ten pomysł, że to jest to, że to jest to, co lubię, to, co mnie interesuje i to, co chyba wiem, w jaki sposób mogłabym opisać. Więc stąd taki pomysł.
To powiedz, co podczas pracy przy tej książce było dla ciebie łatwe, a co trudne? Co pamiętasz z takich trudnych rzeczy?
Trudne było czasami dotarcie do szczegółowych informacji, bo o ile te takie ogólne informacje jest dosyć łatwo znaleźć, o tyle już konkretnie miejsce, gdzie coś miało miejsce, czasami jest zdecydowanie trudniej. A co było proste, to na pewno prosta była współpraca z Elą Żaczek, która jest moją graficzką cudowną.
O tak, jest też na sali, też witamy i dziękujemy, bo to ogromny wkład pracy.
Witamy i dziękujemy.
Tak, i wspaniała współpraca, to mogę potwierdzić również.
Tak. Tak jest. Po prostu uzupełniamy się i jest nam bardzo łatwo i chyba bardzo lubimy ten proces wydawniczy obie i po prostu to było naprawdę łatwe i przyjemne po prostu. Dlatego ja też bardzo lubię ten proces tworzenia książek. Też w bibliotece tworzymy książki dla innych autorów i cały ten proces jest dla mnie tak ciekawy i taki pasjonujący i czekam na ten efekt i bardzo lubię.
No tak, i to jest
I zawsze jak skończymy, to mam takie, o już koniec i potrzebuję tych nowych projektów.
to fakt, to tak, bo to też ciekawe wyzwanie i takie doświadczenie nowe, bo no to robimy tak naprawdę od 2 lat w dziale promocji, część tą wydawniczą, ale to faktycznie to jest trudna praca, wymagająca, ale też dająca ogromną satysfakcję. Dobrze, powiedz jeszcze mi, Ula, bo na pewno ci coś zaskoczyło podczas tej pracy. Co to było? Ja obserwowałam to i widziałam, bo oprócz tego, co robiłaś na bieżąco, też dodatkowo ta praca pisarska, ale pewnie było coś, co było takim zaskoczeniem.
Znaczy, jeśli chodzi o filmy, to na pewno niektóre produkcje po prostu były zaskakujące. Na przykład była taka szwedzka, polsko-szwedzka produkcja Gang Jonsena, zdaje się. Paradoksalnie te filmy są takimi świadectwami gdzieś tego zmieniającego się Piaseczna. I też można zobaczyć, że to Piaseczno bardzo wypiękniało na przełomie tych ostatnich 30 czy 40, a i więcej lat. M jak miłość zaczęto realizować w 2000 roku i większość wtedy plenerów rzeczywiście jest związana z Piasecznem i bardzo wielu mieszkańców albo widziało te plany filmowe, albo nawet w nich uczestniczyło. Jak dzisiaj rozmawiałam chwilę z panią Ireną na przykład, to mówiła, że też jej się zdarzyło występować. Ale to jest tak, że jest to właśnie dokumentacja zmieniającego się Piaseczna na pewno. Jest to też No bo proszę sobie wyobrazić, że to M jak miłość w 2005 roku takie statystyki oglądalności były robione i 12,5 miliona osób, widzów <laughs> oglądało M jak miłość, czyli też oglądało Piaseczno. Ale żeby tak Państwu może przypomnieć troszeczkę.
Tak, przypomnieć tym, którzy nie znają, to mamy taką niespodziankę. Zaprosimy teraz Agnieszkę Wasiłek. Agnieszka pracuje z nami w bibliotece, jest bibliotekarką, ale oprócz tego pięknie śpiewa.
M jak miłość krąży wokół nas, M jak miłość, niepozorna tak, M jak miłość, ta, o której śnisz, czy otworzysz, gdy zapuka do serca drzwi.
Oczywiście bardzo dziękuję panu dyrektorowi <laughs> Łukaszowi Krzysztofowi Załęskiemu i pani zastępcy dyrektora, czyli Sylwii Chojnackiej-Tuzimek.
O, to ja... <laughs> Nie, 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 ja myślałam o <laughs> najbliższych.
<laughs> Nie, to są wydawcy. Biblioteka jest wydawcą, dlatego żarty żartami, ale naprawdę doceniam fakt, że mogłam wydać książkę i to już drugą, także bardzo dziękuję. A jeśli chodzi o innych dobrych ludzi wokół, to mam takie szczęście, że mam ich dużo. Bardzo chyba istotną rolę odegrała Agnieszka Cubała, która po prostu pozwoliła mi uwierzyć, że ja mogę to napisać i że to się uda.
Tak, ja pamiętam tą rozmowę w naszym pokoju i takie wsparcie, i takie dobre słowo, i chyba taką iskrę, nie?
I tak, ona dała tą iskrę, także tutaj trzeba o tym wspomnieć. Ale bardzo dużo osób też się pojawiło po drodze, no tak jak dostarczyły mi informacji, tak jak właśnie wspomniany pan Michał Duraj z kolejki, ale i Asia Ferlian i też Ania Grzejszczyk, też są wasze zdjęcia, także bardzo, bardzo dziękuję.
No, no. <laughs>
Monika Grodkowska, która również dostarczyła mi bardzo cennych informacji. Było tych osób trochę, również pan Grzegorz Rybak z takiego profilu Łada Dyrektorska, który bardzo dobrze opisał jeden z tematów i postanowiłam zacytować i nie tworzyć tego na nowo. Także no, jest tych osób naprawdę dużo. Jeszcze aż spojrzę na kartę. A, oczywiście, panu Tadeuszowi Tyszce za cenne zdjęcia, właściwie już archiwalne, bo tych obiektów już nie ma, także jestem też bardzo wdzięczna. Małgosi Szturomskiej, bo też zweryfikowała informacje, z którymi miałam problem. Agnieszce Dei za korektę, Eli Żaczek nieustannie i zawsze naszej graficzce, a także, nie chciałabym nikogo pominąć, ale wiecie, jak to jest. Pani Małgosi Bramie, tak jak już wspomniałam. Także no, dziękujemy, ja dziękuję i naprawdę bez Państwa byłoby to na pewno nie to samo. A także mojej oczywiście kochanej rodzinie, Piotrowi i Kalince, bo mieli dla mnie cierpliwość. <laughs>
Brawo dla was. <laughs> I w tym momencie chcielibyśmy zakończyć tę część takim wyjątkowym teledyskiem. Jest na sali Ania Grzejszczyk. <laughs> We współpracy z Elą Kalinowską powstał teledysk na terenie Piaseczna w kilku lokacjach, także będziecie Państwo mieli okazję zobaczyć kawałek Piaseczna pięknego. A w teledysku moja córka Amelia Tuzimek.
Nie ma takich słów, co przemilczą ból. Nie ma takich snów, co pozwolą spać. W każdej prawdzie ziarno fałszu, nie wiem, jak mam żyć. Tłumy idą prosto na mnie, tłumy myśli złych.
Ula, no to teraz ja bym Ci chciała bardzo podziękować za tę rozmowę dzisiaj, ale też za wszystko to, co do tej pory, za pracę, która jest przyjemnością, za współpracę fantastyczną i też zawsze za dobre słowo, wsparcie, taką empatię na co dzień, przyjaźń i wszystko to, co się do tej pory wydarzyło. Bardzo dziękuję i życzę Ci wszystkiego najlepszego, wszystkiego wspaniałego. Rozwijaj się. Dziękuję. O, daj Eligiuszku już od nas, od wszystkich. <laughs> Dziękujemy pięknie.
Przed nocą i mgłą osłoń mnie. Zabierz z serca samotność, cień, co tam lęk. Wytarguj od gwiazd ten czas, mój czas, co za nim się stał. Zbiegł, zapal ogień we mgle, niech nie zgasi go wiatr. Tyle dróg plącze się, zły jest świat. Na spotkanie mi wyjdź i zawołaj przez mgłę, że to ty. Przed nocą i mgłą osłoń mnie. W ciepłej łodzi twych ramion chcę płynąć w rejs.